Zawrócili mnie z kontroli bezpieczeństwa. Nagle wpadł facet, rzucił czymś, zrobił mi zdjęcie i wyszedł. Ojeju, jestem na Jeju. Tak można zacząć. Koreańskiej wyspie na południe od Półwyspu Koreańskiego, pełnej swoich legend, historii, unikatowej kultury. Wyspie, która ma prawie dwa tysiące kilometrów kwadratowych i sześćset pięćdziesiąt tysięcy mieszkańców. Zaskoczyła mnie tym, jak jest duża, jak leciałem. Ale o tym wszystkim po kolei. Zapraszam na początek. Chyba czeka mnie najtrudniejsza, najdłuższa podróż, jaką do tej pory odbyłem, jeśli chodzi o czas dotarcia do miejsca docelowego. Ta podróż może potrwać, myślę, że około trzydziestu godzin. Czekam w Warszawie bardzo długo, z różnych względów, ale tak było ostatecznie najkorzystniej. I lecę do Seulu Incheon i tam jest wyzwanie, bo mam tylko trzy godziny do następnego lotu, który będzie z innego lotniska. Ląduję na Incheon, a wylatuję później na Jeju z Gimpo. Więc mam tylko te trzy godziny na przejście odprawy, kupienie waluty, doładowanie karty T-Money, przejechanie pociągiem na to drugie lotnisko, kontrolę bezpieczeństwa i boarding. Będzie wyzwanie. Tutaj próbuję trochę porozciągać, żeby wytrzymać ten dwunastogodzinny lot. Przed chwilą próbowałem uzyskać upgrade do wyższej klasy, ale podobno samolot jest wypełniony po brzegi, a w klasach premium biznes nie ma ani jednego wolnego miejsca. Jestem w Korei. Już po odprawie paszportowej poszło bardzo szybko. Wypełniłem taką kartę przyjazdu wczoraj w domu online. To jest misja, teraz muszę bardzo szybko przemieścić się na to drugie lotnisko, oddalone kilkadziesiąt kilometrów dalej. I całkowicie nie wiem, gdzie mam iść. E, nic nie spałem prawie w samolocie, więc jestem bardzo zmęczony i spodziewam się ogromnego jetlagu niestety. A przede mną jeszcze długa podróż. Pieniądze mienione bardzo szybko. W tym oto sklepiku można kupić kartę T-Money i doładować ją mogę gdzieś przy metrze, przy pociągu. I jakoś na razie to wszystko idzie bardzo sprawnie. Ten ekspres jedzie bezpośrednio do Seulu, a ja muszę wybrać ten all stop, bo on się zatrzymuje na tym lotnisku, gdzie ja chcę jechać. I podobno można właśnie w tym all stop płacić tymi kartami.
Jest Burger King jako pierwsza restauracja, którą tu spotkałem. Tu była instrukcja, jak kupić tą kartę, jak ją doładować. Chciałem to zrobić, się okazało, że w tych maszynach można ją tylko kupić, a doładować tu, gdzie są panowie. I spróbuję to zrobić.
교통카드 충전 전용 기기입니다.
<laughs> Nie było to takie łatwe. Bo raz, że jak położyłem tą kartę, nie było żadnego sygnału, że ona tam leży, że ją zaakceptowało, trzeba ją tam położyć. Później wybrałem no dziesięć tysięcy wonów. Ja jeszcze nie wiem, czy to jest dużo, czy to jest mało, czy to mi wystarczy w sumie. Więc nie potrafię sobie, szczególnie zmęczony tej waluty, tutaj poukładać. Przecież to jest bardzo prosty przelicznik. dziesięć tysięcy to jest tylko dwadzieścia sześć złotych, czyli za mało. Ja dorzucę jeszcze trochę, żeby tu spokojniej podróżować. Szukałem wejścia do tego All Stop Train. Tu jest ekspres nade mną, a ten jest na drugiej stronie po prostu, ten All Stop. Ale ładna ta stacja.
임산부 배려석은 겉으로.
I tutaj też na stacjach i w pociągach są melodyjki przy każdej stacji. Pewnie dla każdej linii różne, tak jak w Japonii, co mi się tu bardzo spodobało już. I teraz przy wyjściu też muszę tą kartę przyłożyć, tak jak było w Japonii. Więc nie jest to dla mnie zaskoczeniem i bardzo bym nie chciał porównywać tych dwóch krajów, ale no byłem tylko w dwóch krajach azjatyckich, no i siłą rzeczy pewnie nie będę porównywał. Nie tą bramką przeszedłem, źle, źle przyłożyłem i mnie się zamknęło. Za przejazd zapłaciłem trzy tysiące i w ogóle jak wsiadałem do tego pociągu, to nie wiedziałem, że on jest aż tak długi. A wysiadając <laughs> musiałem się schylić, nie mieściłem się w drzwiach. Domestic Terminal, tam też coś jest z samolotami. Ale domestic mnie interesuje, dobra, czyli tę stronę. No i jara mnie Azja <laughs> i te kraje azjatyckie, naprawdę. To jest tak no zupełnie inaczej, a w tych wszystkich przejściach, stacjach cisza, spokój, mimo że jest naprawdę dużo ludzi. Aż się głupio czuję, że tutaj coś gadam i nagrywam. Jeszcze nigdy nie musiałem tak bardzo zwracać uwagi na numer lotu, którym będę leciał. Ta wyspa, na którą lecę, nie jest szczególnie wielka, nie jest też mała, ale jak ja byłem bardzo zdziwiony, jak kupowałem bilety i widziałem, że z Seulu na Jeju latają samoloty czasami co pięć minut. Naprawdę. Zobaczcie, co tu się dzieje.
E, także samoloty tej samej linii. Ja lecę Korean Air i w odstępie piętnastu minut chyba lecą dwa samoloty. Sprawdziłem, lata z Seulu na Jeju średnio między dwieście a dwieście pięćdziesiąt samolotów dziennie. Zająłem się rozglądaniem i chyba się zgubiłem. Dość sprawnie to wszystko ogarnąłem, ale nie wiem, gdzie teraz mam iść. Tu jest jakieś kilka wejść do bramek i napis tylko po koreańsku. I naprawdę nie wiem, gdzie <laughs> tędy mam wejść. I jak ja to mówię, przygoda. Zawrócili mnie z wejścia do kontroli, ponieważ na moim boarding pass jest tylko pierwsze imię, Jakub, a w paszporcie jest jeszcze Andrzej. I mnie zawrócili, gdzieś mam iść do linii lotniczych i spróbować coś z tym zrobić. Całe szczęście dość szybko znalazłem biuro Korean Air i sprawnie pan mi zmienił, przybił pieczątkę, taką śmieszną pieczątkę, później ją nagram. Wydrukował mi nową kartę. No, wracam na górę. I ta malutka pieczątka, imię dopisane długopisem, wystarczyło, żeby nikt nawet mnie nie zatrzymał i że coś jest nie tak. To już chyba mój samolot. Wybrałem menu English, ale i tak nie mam pojęcia, co to jest, bo po angielsku jest tylko hot. Kawa, którą kupiłem, okazała się kakałem, czekoladą. Bardzo, bardzo słodką.
이어서 일 번 존 더 이상 안 계시면 이 번 존 고객님 이어서 보십니다.
Teraz już na pewno zdążyłem, bo siedzę w samolocie. Lecę potężnym A trzysta trzydzieści i to nie mogę wyjść pod wrażenie, że to jest tak krótki krajowy lot i taka ogromna maszyna leci, a pamiętając, że w przeciągu kilku minut leci kilka innych samolotów też na tę wyspę. Ten samolot ma dwadzieścia cztery lata i to bardzo widać. <laughs> I ta kabina chyba nie była odświeżana. Bardzo widać ten ząb czasu tu. Na nogi sporo miejsca, jak na mnie, rzadko to mówię, ale tu jest wystarczająco miejsca na nogi, tylko bardzo niewygodne oparcie. Próbuję soku pomidorowego, który dostałem na pokładzie. Smakował jak bardzo słodzony tani ketchup. Z okna podziwiałem sporo małych rozsianych wysepek i po jakiejś godzinie wylądowaliśmy. Doleciałem na wyspę, wyszedłem z terminala. Co chwilę podjeżdżają jakieś autobusy, ale żaden nie ma takiego numerka, jak mi pokazuje aplikacja, że mam dojechać do hotelu. Korzystam z aplikacji mniejszej tej Never, czy Naver. Ej, to był ten numer. Czyli nie w tym miejscu stoję. Kurde. To podszedłem na ten dalszy przystanek, gdzie są faktycznie te numerki e, takie same jak w aplikacji mojej.
이번 정류장은
Ta ich aplikacja z mapami się zawiesza, szaleje. Ogólnie lecę na drugą stronę ulicy. Wysiadłem z tego pierwszego autobusu, bo za dwie minuty ma być w drugą stronę. I chyba pojechałem całkowicie w złą stronę. A wsiadłem w ten pierwszy numerek, który mi pokazała aplikacja.
연동 입구입니다.
Mam nadzieję, że to już ten autobus. Naprawdę.
하차입니다.
Z autobusami nauczyłem się ważnej rzeczy. Zawsze wsiadamy tylko pierwszymi drzwiami. Tam odbijamy kartę i przy wysiadaniu tylnymi. Odwrotnie nie zadziała, o czym się przekonałem i później <laughs> usłyszałem. Idę do hotelu resztką sił. Jest po piętnastej. Ja ostatnie co jadłem to w samolocie to śniadanko na ciepło. Nie najgorsze było. Rybka. Mijałem kawałek dalej autobusem. Street food, ale taki lokalny street food. No ja tam będę dzisiaj. Tylko muszę chwilę odpocząć. Sfrunął na mnie przed chwilą płatek wiśni, więc jestem w idealnym momencie tutaj. Są tylko takie pojedyncze drzewa, ale bardzo chciałbym dzisiaj zdążyć jeszcze mieć siłę, póki jest jasno, pojechać na tę ulicę, gdzie jest cała ulica w tych kwitnących wiśniach. Bardzo wiele czasu poświęciłem na szukanie prognoz kwitnienia wiśni, w której części Korei, w którego dnia, bo to jest bardzo krótki okres. I wygląda na to, że mi się udało. Oby ich mi nie zwiało jeszcze przez te kilka dni tutaj. A podobno w Seulu, skąd będę wracał, mają się rozwijać właśnie za te, za te kilka dni. Trzymam kciuki. Ja widzę szyld mojego hotelu. Mamy pokoik. Na dole był self-check-in. Pani mi troszkę pomogła, ale sama po angielsku też prawie nic nie mówiła. Wygląda dość ładnie. Jak za tę cenę. Później powiem ile, bo teraz nie pamiętam. A tu w Jeju City są noclegi dużo, dużo droższe niż w innych częściach wyspy. Ale jest tu chłodno, kurczę. Pani w międzyczasie przyszła tu do pokoju i mi na przetłumaczonej aplikacji pokazuje, że nie zrozumiałam, co mówiłeś wcześniej. A ja z nią tak tylko trochę gadałem o tym, że długo jechałem, że zmęczony, że wszystko okej. No ale to też przetłumaczyliśmy po aplikacji, że tu jest bardzo zimno w pokoju i pani no tu weszła i pokazała, no, że to powinno zacząć działać to ogrzewanie, co tutaj na początku zauważyłem i włączyłem. No mam nadzieję, bo inaczej to się załatwi tutaj. trzydzieści minut drzemki i ruszamy. A tu jak tylko wyjdę z hotelu, Amciu, amciu. Ale ja idę dalej. Jeszcze wytrzymam na głodniaka, bo chcę do tej ulicy dojechać. Ja jej nazwy nie pamiętam, jak się wymawia. I, i chcę zobaczyć, może się uda te wiśnie pooglądać jeszcze przed zachodem słońca, który za godzinę. Proszę bardzo, tu jedzonko. Teraz tylko sprawdzić, czy na śniadanie tu mogę przyjść, czy będzie otwarte, czynne. I wszystko rozumiem. Nic nie rozumiem. <laughs> Od razu za rogiem sklepik. Kupiłem kolę do popicia. I pani coś do mnie mówi, a ja nic nie rozumiem. A obok stała pani biała, którą w ogóle mam wrażenie, że ja z nią leciałem z Warszawy. I mówi, że drugą mogę wziąć gratis. No to mam dwie kole. I chciałem tej pani zapytać, wybiec za nią, zapytać, czy faktycznie leciała dzisiaj z Warszawy, ale, ale mi uciekła, nie, nie, nie widzę już jej. No i tak jak lubię, po prostu boczna uliczka, pełna restauracyjek, ale nie wyglądają one na takie, co by były pod turystów. I to zachodzące słoneczko tutaj. I jeszcze złapałem tego słońca troszeczkę. Zostało mi parę kroków do tej ulicy Jeonnong. Nie chcę kaleczyć tego języka. Tak wyglądam jak smerf jakiś. Tutaj e, przez ostatni weekend do wczoraj trwał festiwal właśnie związany e, z kwitnieniem wiśni. I tutaj na Jeju rosną wiśnie, które mają takie duże kwiaty. One się king nazywają chyba. To jest to gatunek, który ma właśnie duże, pełne kwiaty. Mam drona w plecaku, ależ bym się nim tu puścił, tylko trochę się boję. Tak pięknie w to słońce tu zachodzące. Ciekawe, czy te lampiony dzisiaj też jeszcze będą paliły. I lampiony się zaświeciły. Ale się mam pokusę, żeby tą ulicą dronem polecieć. To jest bardzo mało miejsca między drzewami a samochodami. Pięknie, chyba zostawiam aparat i filmy. Tylko się tym nacieszę. No tu mam obiektyw, który sobie nie da rady z tym. Dziewczyny sobie zdjęcia robiły, a zapytałem, czy ja też mogę. Zacząłem chwalić, że Korea piękny kraj, się okazało, że dziewczyny z Chin. Ale piękny obrazeczek, myślę.
A dziewczyny zobaczyłem w momencie, jak szukałem miejsca, żeby dronem wystartować. A tutaj w ogóle tak pięknie <laughs> kable wszędzie wiszą. No i wszystko jasne. Za blisko lotniska. Nie wystartujemy tutaj, chociaż <laughs> już się szykowałem. Papa Smurf. I tu już się pojawiają te zapachy jedzenia. Niekoniecznie bardzo przyjemne. Rozpoznaję, że to jedzenie, ale no jest tym coś takiego, jak było w Japonii, że lekko podśmierdywało, chociaż tutaj mniej. I nie tylko piękne restauracyjki, ale też takie ciekawe, klimatyczne miejsca. Jak się całkiem ściemni, to tu też może ładnie wyglądać, ciekawie, bo te drzewa są podświecone takimi ledami mrugającymi. Ja jednak wolę iść na ten food market. Kawałek mam, ale chcę go dzisiaj jeszcze zdobyć. Mam problem, bo mnie obtarła noga w jednym miejscu i tak naprawdę już kuleję. Ale <laughs> zawsze w werwie ja bólu nie czuję, a jutro będzie problem. Ale tu jest piękna toaleta publiczna, bezpłatna. Fryzjer z akwariami w takim stylu, jak ja bardzo lubię. Obcinałbym się tu. Takie znaki nie powinny dziwić. No tu chodzi o jakąś świątynię pewnie, ale więc to pewnie jest jakieś zgromadzenie. Nie czy no co związane z kultem, bo tu jest bardzo dużo różnych kościołów, to nazwijmy, no bo tak to chyba nazywają, tak przynajmniej w przewodnikach. Takich miejsc wspólnot religijnych związanych ze wszystkim. Czasem luźno z chrześcijaństwem, czasem a pomieszane bywa. Google mi powiedziały, że market do dwudziestej pierwszej, ale tu jest spokój, tam jest chyba tylko parę miejsc otwarte, widzę. A zapach jest bardzo intensywny. Wiem, że to zapach jedzenia, tak jak poprzednio, ale nie do końca przyjemny. Taki półzamknięty, półotwarty też ma swój klimat, przynajmniej jest cicho. Ja nabrałem mikrofonów znowu, żeby używać, nagrywać porządnie wreszcie, ale mi się nie chce. Ja przede wszystkim chcę tu jak najwięcej doświadczać, a nie mam siły podpinać sprzętu. No, przepraszam, ale tak mam. Kawałeczek dalej już trochę życia jest i może coś zjem. Nie, no ja tu potrzebuję pomocy, boję się sam. I mogę palcem pokazać, ale nie wiem, jak to zjeść, jak to jeść. Bardzo bym chciał, żeby ktoś tutaj na Jeju mi pomógł popróbować takie surowe ryby i to, co rybą nie jest, a pływa też w morzu. A tu już się dużo dzieje i ja tam idę i tu już coś chyba zjem. Co widzę, kolejki, jest głośno, jest hałas i tu smażone, nie surowe.
Się dzieje. Zapytałem pani, co najlepsze z tych rzeczy. Ja, że z serem. To jest takie jakby gluta albo surimi zapiek e, z troszeczkę sera. Za to ciasto ryżowe zapłaciłem pięć tysięcy. Część wyrzuciłem niestety. I przy śmietniku fajna akcja. Pani patykiem gościowi waliła po rękach, jak źle wrzuca w nieodpowiednie miejsce do segregacji. Dobra, kalmary mnie kuszą. Wziąłem to. To białe to było ze świnką po prostu. Było najsmaczniejsze. E, czarne z ośmiorniczką, zielone przetłumaczył mi translator jako telegram. Miał tam być uchowiec, uchowiec, więc może to był uchowiec. E, czerwone było chyba z kimchi, było bardzo ostre i jadłem to w pośpiechu, bo no, ostatni ciepły posiłek to jadłem trzynaście godzin temu. E, <laughs> jeszcze w samolocie rano. I have no idea which, not spicy.
No spicy, sweet and original.
Okay, what is better? What should I taste? Okay.
This one?
One.
Okay, ten thousand.
Okay. And what is it?
Konchi.
Ja czekam, pani nas tu trochę porozstawiała przed chwilą w jakiejś kolejce. Powiedziała, że cztery minuty. Z jakimś sosem dostanę, nie wiem jakim. To jest wieprzowina, czarna wieprzowina, znana tutaj na Jeju. Bardzo mi się kojarzy też z Kagoshimą, bo przecież w Kagoshimie też były czarne, czarny kurczak, czarna wieprzowina i coś tam jeszcze czarnego, były trzy czarne rzeczy. No dobra, to próbujemy. W smaku takie sobie, słodkie jakieś, bardzo twarde. Na wierzchu miałem wrażenie, jakby to była skóra, nie wiem, może tam był boczek. No niekoniecznie nie dojem tego niestety, ale i tak cieszę się, że w tym azjatyckim, koreańskim street foodzie, markecie próbuję. I to jeszcze nie koniec. Flaczków z grilla też bym spróbował. Tu piętnaście szesnaście tysięcy wonów. <laughs> Nie da się wszystkiego, no. A jutro mnie już tu nie będzie, bo w sumie nie mówiłem, jakie są plany na jutro. Na... I na razie nie powiem. Mam ważniejsze tematy teraz niż planowanie jutra. Jedzonko, azjatycki street, street food. Spróbowałem tych flaków z grilla bez żadnych sosów. Jeden kawałeczek mi pani dała. I na początku faktycznie był smak bardzo dobry, ale jak zacząłem wgryzać, to... to nie. <laughs> I cieszę się, że nie wziąłem całego na spróbowanie.
Idę z tą świnką, którą kupiłem, z jakimś warzywkiem, bo na tym mi zależało, żeby jakieś warzywko tam było i idę w stronę hotelu. Trzeba by się spać położyć jakoś sensownie, żeby jutro ten dzień był nieco dłuższy. Ale tu się działo. Wreszcie trochę ciszy. Aplikacja mi pokazała, że najkrótsza droga do hotelu jest przez tę część targu rybną zamkniętą. Tu sprzątają, wszystko pozamykane. Pan mnie szlaufen nie zlał. No jest tu specyficzny zapach. I to się musiało tak skończyć. Szedłem, szedłem, panie zamykały e, z ciastkami ryżowymi stoisko i wziąłem cztery różne smaki e, po tysiąc jeden. Czyli tak przystępnie, fajnie. Boję się, jak bardzo brzuch mnie będzie bolał. Stwierdziłem, że jeszcze na świeżym powietrzu przed hotelem zjem tą świnkę. Jest okej, ale gdyby to było robione na prawdziwym węglu, tak jak u nas grill, byłoby pyszne, a no tu na tym gazie kawałki są takie twarde. Wszedłem do hotelu i nie bardzo wiedziałem, co się dzieje. Wrzucałem coś śmieci, czytałem, co jest napisane, wpadł facet, rzucił czymś, zrobił mi zdjęcie i wyszedł. Tu są drzwi, wpadł. Ja stoję wryty, mówię, o co chodzi, nie? A to chyba kurier. I on paczkę zostawił, zrobił zdjęcie paczce, a nie mi. Jadę na górę próbować tych słodkości. Trochę się spodziewam, jak one mogą smakować, gdyż znam mniej więcej ten smak. Ale cóż, drugie. A tu w Korei to też warto wiedzieć, bo windy mają i piętra numery tak jak w Stanach, czyli nie ma zero parteru jak u nas, tylko jest od pierwszego. Próbowanie ciastek ryżowych rozpoczynam od orzechowego, mnie najbardziej interesował. Smaczna ta masa orzechowa w środku, no bo to ryżowe ciastko, no tak jak one wszystkie, taki no glut. Mandaryneczka ciekawa. To raczej nie jest naturalny aromat, smak, ale, ale ciekawy. A to z czerwoną fasolą ciastko ryżowe to jest obłożone tą fasolą i w środku jest ciasto. Próbujemy, bo dziwne, to strasznie śmieszne. Naprawdę dziwne. Dziwne, ale chyba najlepsze z tych czterech. Bo śmietankowe najgorsze. Ole mega dziwne. No, wiem, że tutaj często traktują pastę czerwonej fasoli jako deser.
Ej, fajnie zbalansowane, bo, nie, bo fasola sama w sobie nie jest taka słodka. To ciasto w środku słodkie, wokół chyba też cukier jakiś. Dotarliśmy do końca tego dnia. Zapraszam na następny odcinek. Dzięki za oglądanie, polubienie i subskrypcję.